Na pewno będziemy to dążyć, żeby ten Damian pas zdobył, na pewno na to zasługuje, bo wiemy, że to jest chłopak pracowity,
Człowiek zaangażowany 100% to, co robi na ringu i to widać.
Ciężko trenuje na sali i widać, że jest ambitny, wierzy w swój sukces, ma wsparcie promotora, sponsorów i myślę, że naprawdę jest w stanie otrzymać tę walkę o Mistrzostwo Europy.
Pracujesz zawodowo, jesteś nauczycielem WF-u, wychowujesz młodzież, zarażasz ich miłością do sportu, a jednocześnie jakby ta twoja praca zawodowa, kilkugodzinna dziennie, ona jakby się kompletnie nie przekłada na to, że ty jesteś nieprzygotowany czy fizycznie, czy taktycznie, czy mentalnie do walki.
który po prostu wiele serca wkłada w ten boks i myślę, że po prostu warto w niego inwestować.